Siemanko, witam Was w dzisiejszym filmie. Tu mam taki sprzęcior. Pompeczka, pompa C O i tutaj taki jakiś, jakiś elektroniczny zawór, czy coś w tym stylu. Nie wiem sam dokładnie, co to jest. Od pieca kawałek taki. Ale poćwiartuję to najpierw na mniejsze kawałeczki i Wam bardziej pokażę. No i mniej więcej to poćwiartowałem. No to wychodzi na to, że to jest jakiś zawór trzydrożny, czy jak to się tam, kurde, nie wiem. Naprawdę nie wiem, jak to nazwać. Nie chcę, kurde, jeszcze się z niego woda zardzewiała. Jakiś taki zawór. O co tu w tym chodzi? To jakaś wajcha na dole. Nie wiem, to sterownik jakiś sterowany, czy co, coś tu pisze. Ale nie mam pojęcia. Mniejsza z tym. Ważne, żeby coś w nim było. Wygląda jak skrzynia biegów od Jelcza. <laughs> Żartuję. Dobra, spoko, co? Rozbiorę to na kawałki zaraz, rozćwiartuję go. I zobaczymy, co będzie tam w środku. Wola. Co my tu mamy? Tu jakiś silniczek jest. Trochę okablowania.
No, tak bardziej wstępnie ten zawór rozebrałem. A tutaj już sam zapieczony cały. To na złom, no niestety tu jest metal, to też jest metal już wszystko. Także to była taka tarcza, tu wszędzie były zębatki. Jakiś zawór elektry-, elektroniczny. No i to widocznie to się nieźle przegrzało, bo termometr się jak złapie, to na połowie zatrzymał, czyli na sześćdziesięciu stopniach. O, skrzypi jak talala. No i co? A pompka jeszcze została do rozebrania. Kawałek jakiejś blaszki. W smarze, ale no jest mosiądz, mosiężna podkładka. Dobra, to co? Pompajkę. Pompajkę rozdupcymy. Co no? Pompka rozczłonkowana. Aluminium. Tutaj to miedziuszka. Także witam Was na podsumowaniu. Mamy tutaj dwieście sześćdziesiąt gram po trzydzieści złotych dziesięć groszy, po trzydzieści złotych dziesięć groszy, siedem złotych osiemdziesiąt trzy grosze. Także to tyle. Do miedziuszki. Co miedź? Tu mamy rureczkę.
Hmm, to wszystko. Miedź no, kawałkowa, to jest rurki, inaczej trzydzieści złotych osiemdziesiąt, po trzydzieści, kilo sto pięćdziesiąt, trzydzieści osiemdziesiąt, pięćdziesiąt to jest trzydzieści pięć złotych czterdzieści dwa grosze. I mosiądz żółty. Mosiądz żółty mamy, proszę Państwa, mosiądżek. Mosiądz żółty mamy kilo siedemset dziesięć gramów. A mosiądz jest po dwadzieścia jeden czterdzieści. trzydzieści sześć pięćdziesiąt dziewięć. Ładnie. I tu mam normalnie kawałeczek. Mosiądz pobiał. Nie za wiele tego towaru. Mosiądz pobiał, dwadzieścia gram. Po dziewiętnaście osiemdziesiąt jest. Na dzisiaj, że to jest czterdzieści groszy. Ale doliczamy do łupu. Mosiądz pobiał. Tam ląduje. Amelinium. Nie sprawdziłem amelinium na dzień dzisiejszy. Ale chyba zrobimy po sześć złotych. Dobra, zaniżymy. pięć złotych. Po piątaku czterysta trzydzieści gram, po piątaku dwa złote piętnaście groszy. Wpada do pudełka, do pudełka na przetop. O. I co? No, złomik mamy jeszcze. W złomiku najwięcej z tego ciężaru będzie. Chyba. Kawałek plastiku. W złomiku mamy cztery kilo osiemset dziewięćdziesiąt. cztery kilo osiemset dziewięćdziesiąt. Po złotóweczce cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. I w całość, proszę Państwa, mamy... Do złomu pójdzie. W całości mamy osiemdziesiąt siedem złotych, osiemdziesiąt siedem złotych dwadzieścia osiem groszy. No, całkiem ładnie. Prawie stówka. Z takiego kawałeczku. Także dziękuję Wam za obejrzenie filmu. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej!